Dzień dobry moi drodzy koledzy, bardzo proszę o pomoc, jeżeli ktoś będzie chętny. Próbuję podłączyć centralkę DSL PC1616, wersja 4.23 EU. Ściągnąłem sobie program DLS 5. Dosyć fajnie to funkcjonuje. Udało mi się skomunikować po długich bojach z centralą. Niektórym z Was będę musiał bardzo mocno za to podziękować. No i teraz tak, po kolei. Ustawienia centrali wyglądają następująco. Oczywiście są fabryczne, także proszę nie przejmować się, że będę miał kod operatora 1, 2, 3, 4, bo oczywiście go zmienię. Teraz tak, kod operatora, kod główny zmieniłem i kod raportujący włączenia też chcę widzieć, czyli że ktoś wchodzi lub przychodzi do mnie. Kod raportujący włączenia 02 wpisałem. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Jedziemy dalej. Podsystemy aktywne. Nie wiem, czy tu muszę coś zmieniać. No jak się na tym znacie, to spojrzycie i będziecie wiedzieć. Statusy, funkcje, harmonogramy. Tu chyba nie ma nic istotnego. Akumulator oczywiście mi nie działa. Podsystem drugi jest nieaktywny, więc nawet go nie pokazuję. Linie dozorowane. Pierwsza będzie opóźniona, bo to będzie akurat ta, która świeci idealnie na tabliczkę z klawiaturą. Linia natychmiastowa, natychmiastowa, wszystkie pozostałe są natychmiastowe. Harmonogramy. Auto włączenia, auto wyłączenia mam nieaktywne, nieaktywne, nieaktywne. Opcje. Tu chyba też nic nie wstawiamy. Monitoring. I teraz tak, numer telefonu do stacji wpisałem D. I teraz na moim urządzeniu nie wiem, jaki wpisać. Czy wpisywać jakikolwiek, czy nie wpisywać. Bardzo proszę Was o pomoc. Format komunikacji. DTMF Contact ID. Taki sam Contact ID wypełniłem na GPRS T1, na module GPRS T1. Ale nic na razie mi się nie komunikuje, jedno między drugim. Nie mam w ogóle, wszystko na to wskazuje, żadnej komunikacji między moją centralką a moim modułem GPRS T1. Numer T2 nieaktywny, numer T3 nieaktywny, kody raportujące. No i tutaj trochę zwolnię. Nie wiem, czy muszę tutaj coś odznaczyć, czy nie. Jeżeli tak, no to proszę dajcie znać co. Następne kody raportujące usterek też dajcie znać, co mam zrobić. Podejrzewam, że usterka akumulatora, powrót po usterce i tak dalej. Tylko nie wiem, czy tu wpisać same 0,1, czy jakieś inne liczby. Także jak możecie, to bardzo bym prosił o pomoc. Kody raportujące wyłączenia. No wyłączenia po alarmie to na pewno muszę widzieć. Natomiast więcej nie wiem, czy muszę widzieć z tych rzeczy, które tutaj są, raczej nie. Kody raportujące włączenia to też raczej nie muszę, bo to jest tylko dla różnych użytkowników. Kod raportujący alarm po włączeniu.
A widzisz, to powinienem zaznaczyć 01 chyba. No właśnie, dlatego proszę Was o pomoc. Kody raportujące alarmy dla linii, kody po powrocie, kody raportujące sabotaże, też mam wszystko niepowypełniane, wszystko jest na 0. Monitoring tak samo nieaktywny. Dobra, system. Kod instalatora, tak jak mówiłem, jest fabryczny, bo zrobiłem przed chwilą restart centrali. Sprzętowy, czasy systemowe te już są też poustawiane, opcje systemowe. I teraz nie wiem, czy tutaj muszę coś zmieniać, czy nie. Mam to na podwójnych rezystorach, także tutaj tylko to jest jedyna opcja, którą zmieniałem. Jeśli chodzi o resztę, jestem zielony, zdaje się na Was, co powinienem zaznaczyć na tak, a co na nie. Status, sterka akumulatora. Obecnie nie mam podłączonego akumulatora, ale go podłączę, także tym proszę się nie przejmować. Funkcje, status modułów. Komunikacja przez TLS. Nie wiem, czy tutaj muszę coś zmieniać, prawdopodobnie nie. Wyjścia PGM, to podejrzewam, że rozkminię sobie sam na spokojnie. Urządzenia bezprzewodowe, klawiatury, no i rejestr zdarzeń nie ściągałem z centrali, dlatego jest pusty póki co. Jeżeli mogę Was prosić o pomoc, to chyba przede wszystkim to będzie pewnie dotyczyło tego, czyli monitoring, jaki numer telefonu do stacji wybrać, jaki format kontaktu. I teraz druga rzecz, no to to, czyli czy tu mam wszystko dobrze poustawiane, czy te wszystkie rzeczy, które tutaj są powypisywane, są dobrze powypisywane. Też Was proszę o pomoc. Jeżeli mogę się dowiedzieć, nie wiem, czy jest jakieś zestawienie, to też tutaj te kody, które tu powinny funkcjonować, też bym prosił o pomoc. Bardzo Wam dziękuję, moi przyjaciele. To jest tak, że jak ktoś z Was pewnie się na tym zna, to dla niego spojrzy i będzie wiedział, a ja siedzę nad tym już od kilku. Nie boję się tego powiedzieć, żeby wszystko zadziałało do tego momentu, to spędziłem kilkadziesiąt godzin nad tym, ale przyznam, że jestem zielony. Może inaczej, byłem zielony, teraz już w miarę kumam, o co chodzi. Jeszcze raz dzięki za pomoc. Do usłyszenia, do zobaczenia, do zobaczenia waszych wpisów, mam nadzieję, bardzo, bardzo pomocnych. Dzięki.